Kiedy myślimy o cytrusach, naszą wyobraźnię rozpalają obrazy soczystych, pełnych słońca owoców. Ale cytrusy to coś więcej niż tylko przysmak, są potężnym źródłem energii i zdrowia. W naszej podróży po świecie cytrusów odkryjemy, jak te niewielkie owoce mogą mieć wielki wpływ na nasze codzienne życie. Owoce cytrusowe, takie jak pomarańcze, grejpfruty, cytryny, limonki czy mandarynki, są znane przede wszystkim z wysokiej zawartości witaminy C, ale to tylko początek ich bogatej oferty. Zawierają również inne kluczowe witaminy i minerały, w tym witaminę A, potas oraz błonnik. Witamina C, znana również jako kwas askorbinowy, jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. To ona, jak wierny rycerz, staje na straży naszego zdrowia, walcząc z infekcjami i skracając czas trwania przeziębień. Ale jej rola nie kończy się tutaj. Witamina C jest też niezbędna w produkcji kolagenu, tego niezwykłego białka, które utrzymuje naszą skórę jędrną, włosy lśniące, a paznokcie silne. W głębi tych kolorowych owoców kryją się też antyoksydanty, które walczą z wolnymi rodnikami. Te szkodliwe cząsteczki, które mogą uszkadzać nasze komórki, są bezlitośnie neutralizowane przez antyoksydanty zawarte w cytrusach. To właśnie one pomagają opóźnić procesy starzenia się i chronić nas przed wieloma chorobami. Cytrusy są również źródłem witaminy A, która jest kluczowa do utrzymania zdrowia oczu. Ponadto zawierają antyoksydanty takie jak flawonoidy, które wspierają zdrowe serce i mogą zmniejszać ryzyko niektórych chorób. Potas, obecny w cytrusach, odgrywa ważną rolę w regulacji ciśnienia krwi. Błonnik, szczególnie zawarty w białej części skórki, albedo, odgrywa kluczową rolę w zdrowiu naszego układu pokarmowego. Pomaga on regulować trawienie, zapewniając uczucie sytości i wspomagając utrzymanie zdrowej wagi. W świecie, gdzie zdrowie staje się naszym priorytetem, nie możemy pominąć cudownych właściwości owoców cytrusowych. Pomimo ich kwaśnego smaku, te jaskrawe dary natury skrywają w sobie tajemnicę odkwaszania naszego organizmu. To, co wydaje się paradoksem, w rzeczywistości kryje głęboką prawdę o równowadze i harmonii. Rozpocznijmy od podstaw. Nasze ciało dąży do utrzymania równowagi kwasowo-zasadowej, co jest podstawa naszego zdrowia. Ta równowaga, mierzona jako poziom pH, wpływa na wszystkie procesy biologiczne w organizmie. Idealny poziom pH większości naszych organicznych płynów to lekko zasadowy zakres, około 7,4. Gdy równowaga ta zostaje zaburzona, nasze ciało może doświadczać szereg problemów zdrowotnych, od zmęczenia i słabego trawienia po większe ryzyko przewlekłych chorób. Teraz weźmy pod uwagę cytrusy, takie jak cytryny, pomarańcze i grejpfruty.
Chociaż smakują kwaśno, mają zaskakujące właściwości odkwaszające po spożyciu. Dzieje się tak, ponieważ po zmetabolizowaniu przez organizm produkty ich przemiany mają tendencję do zwiększania zasadowości. Jest to częściowo związane z zawartością minerałów, takich jak potas, który pomaga neutralizować kwasowość w naszym ciele. Dlatego zwykły poranny rytuał picia ciepłej wody z cytryną może być prostym, ale potężnym sposobem na wspieranie równowagi kwasowo-zasadowej. Ta mała czynność ma daleko idące korzyści, od poprawy trawienia po lepsze wchłanianie składników odżywczych i ogólne wzmocnienie zdrowia. Zrozumienie tej złożonej interakcji między tym, co jemy, a naszym wewnętrznym środowiskiem otwiera nowe drzwi do dbania o nasze zdrowie w bardziej świadomy i holistyczny sposób. Niech cytrusy staną się Twoim codziennym towarzyszem. Dodawaj świeże plasterki cytryny lub limonki do wody, która będzie Cię orzeźwiać przez cały dzień. Używaj soku cytrusowego jako delikatnego dressingu do Twoich ulubionych sałatek. Dodawaj te soczyste owoce do porannych płatków lub jogurtu, wprowadzając w ten sposób harmonię do Twojego jadłospisu. Pamiętajmy jednak, by dbać o nasze zęby, które nie są fanami kwasu, nawet tego ukrytego w zdrowych cytrusach. Po ich spożyciu warto przepłukać usta wodą, chroniąc w ten sposób nasze szkliwo. Cytrusy to nie tylko smak i kolor, to także nasza troska o równowagę i zdrowie, które jest tak cenne w naszym zabieganym świecie. Pozwólmy im być naszym słonecznym promieniem, nawet w najzimniejsze dni. Owoce cytrusowe są wszechstronne. Można je jeść na surowo, dodawać do sałatek, deserów, czy też głównych posiłków. Sok cytrusowy doskonale komponuje się z herbatą i innymi napojami, a skórka ta niepryskana może być wykorzystana do aromatyzowania potraw i ciast. Ta wszechstronność cytrusów prowadzi nas do serca angielskiej tradycji kulinarnej, gdzie odkryjemy skarb o zaskakującej intensywności smaku i delikatności tekstury – lemon curd, krem cytrynowy. Ta słodka i jednocześnie kwaskowata symfonia smaków jest niczym dotyk słonecznego promienia na angielskim niebie, pełnym niespodziewanych chmur. Wyobraź sobie gładką, kremową konsystencję, która rozpływa się w ustach, uwalniając pełnię cytrynowej świeżości. Lemon curd tworzy harmonijną równowagę między słodyczą a kwaskowatością, przypominając o prostocie, która może być niezwykle wyrafinowana. Stworzony z połączenia świeżo wyciśniętego soku cytrynowego, delikatnego masła, świeżych jajek i cukru, krem cytrynowy jest kwintesencją prostoty i elegancji. Tradycyjnie serwowany na ciepłych tostach lub scones z odrobiną śmietany, stanowi idealne uzupełnienie angielskiej herbaty. Lemon curd można także wykorzystać jako nadzienie do ciast i tart, dodając im wyrafinowanego charakteru i niepowtarzalnego smaku.
To nie tylko deser, to część kultury, która przenosi nas do idylicznych angielskich ogrodów, gdzie czas wydaje się płynąć wolniej. Angielski krem cytrynowy to przypomnienie, że w prostocie kryje się prawdziwe piękno, a tradycyjne przepisy mogą być niekończącym się źródłem inspiracji. Podsumowując, cytrusy to prawdziwe bomby witaminowe, pełne energii i korzyści zdrowotnych. Ich regularne spożywanie może znacząco przyczynić się do poprawy naszego samopoczucia i witalności. Bogate w niezbędne składniki odżywcze, cytrusy wzbogacają każdy posiłek, dodając mu smaku i wartości odżywczych, pomagając nam utrzymać zdrowy styl życia przez cały rok. Dziękuję serdecznie za to, że byliście z nami podczas tej fascynującej podróży po świecie cytrusów. Mam nadzieję, że to wideo nie tylko przyniosło Wam radość, ale także zainspirowało do włączenia tych zdrowotnych cudów natury do Waszej codziennej diety. Jeśli podobało się Wam to wideo, proszę zostawcie łapkę w górę. Wasze lajki są bardzo ważne i pomagają nam dotrzeć do większej liczby widzów. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić naszych przyszłych filmów. Na naszym kanale znajdziecie więcej inspirujących i edukacyjnych treści. Dziękujemy za oglądanie i wsparcie. W komentarzach podzielcie się swoimi doświadczeniami z cytrusami lub ulubionymi przepisami. Do zobaczenia w kolejnym filmie!